Tabletkę od serca masz.
<laughs> Mam. Pytam moją siostrę z polskiego. Nie na to się pisała, ale chcemy Wam pokazać, jak można korzystać z takiego bonusu, który można złapać do 15 października. I tu jest lista pojęć, a tu są definicje. I teraz zobaczymy, ile Eryka pamięta i Wy też to możecie robić w domu.
Ale ja myślałam, że ja ciebie będę pytać.
<laughs> To za chwilę.
O nie, mam nadzieję, że będziesz mogła zrobić cięcia.
Dobrze. Możesz sobie sprawdzić odpowiedzi, bo tu nie ma. Jak nie pamiętasz, no to sobie szukasz i odpowiadasz, tak? I wybrałam dla niej chłopomanię.
No, to akurat jest mi bliskie. Uff, jakbym wylosowała dobre pytanie na maturze.
Bo nie chciała się ze mną bawić wcześniej.
No słuchajcie, mieszkam na wsi, więc akurat to jest mi bliskie, mej duszy i memu sercu. No wydaje mi się, że jak mania, no to taka obsesja, że ktoś ma manię na jakimś punkcie, no na manię, obsesję na punkcie chłopów.
Tak.
Pierwsze, co sobie przypominam, to to wesele.
Tak.
I też tak sobie myślę, że to taka fascynacja tą kulturą, folklorem, w ogóle tymi zwyczajami, obyczajami wiejskimi.
Tak, chłopstwem. Tak. I tak. Tak.
No, w ten sposób.
Inteligencja była zafascynowana chłopstwem. Inna nazwa to ludomania.
O!
Nie? I to macie wszystko, słuchajcie, spisane. 50 takich najważniejszych pojęć. Tu macie definicję, więc możecie się pytać z psia wsi albo z siostrzyczką.
Bardzo polecam.
Dziękuję, misiu.
Super wygląda.
Tak, tutaj modelka.
Pasuje. <laughs> To nie było zamierzone.
Zapraszamy.
To jest czysty przypadek.
To nie było zamierzone.
No.
Czysty przypadek.